Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dawno, dawno już nie było u mnie Denka, więc dzisiaj zapraszam na kilkanaście <laughs> pustych opakowań. I zacznę od pięknego zapachu. Miałam tutaj mgiełkę z Teda Bakera Floral Bliss. To jest taki zapach przepiękny, taki delikatny, kobiecy, niesłodki, chociaż ja bardzo lubię takie słodkie, ale ten był taki naprawdę ładny. Bardzo lubię ich zapachy, w ogóle mają fajne opakowania i na pewno jeszcze jakiś wypróbuję. Krem do rąk, on był super, z Dairy Fun, w ogóle uwielbiam tą firmę, one robią takie pyszne rzeczy, wszystkie takie apetyczne do zjedzenia. I to był jagodowy krem do rąk i on pachniał dokładnie jak Activia jagodowa. Przepiękny zapach, pięknie nawilżał, fajny, bo ja w pracy go głównie zużywałam. Końcówka już była w domu, bo wiecie, żeby spłynął i wszystko było <laughs> wykorzystane. Bardzo, bardzo fajny krem, polecam serdecznie. Tu mam opakowanie z gąbeczki tej Real Techniques Bold Metal Collection. Używam jej, to jeszcze nie jest wyrzucona, no ale chciałam Wam zaznaczyć, że to jest naprawdę najlepsza gąbeczka, jaką miałam. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra. Ja lubię tą ich, wiecie, tą standardową pomarańczową, no ale ta rewelacyjna, jak tylko mi się uda ją kupić właśnie w takiej fajnej cenie 3,99 zamiast 13, to na pewno jeszcze ją kupię, bo była naprawdę świetna. Mydełko z Lidla. Zawsze kupuję, jak są takie właśnie limitowane edycje. A jabłko i rabarbar, one już chyba były w zeszłym roku, to jeszcze jakaś tam, <laughs> nie wiem, czy nie była jakaś wiosenna kolekcja czy coś, ale pięknie pachnie. Ja je lubię, bo one są takie wielgachne i wystarczają na bardzo długo. Zużyłam ten podkład z Maybelline. Kiepski był, to jest sorry, Super Stay Multifunction Makeup Stick. Kiedyś miałam super Fit Me, chyba to był właśnie, tylko już go nie robią, w takim sticku i był genialny, a ten był taki badziewny, strasznie wysuszał skórę. Jak nałożyliście go, to był taka, widać była taka maska i taka ciężka i taka wysuszona ta skóra, no była masakra, dobrze, że bardzo, bardzo szybko się skończył. Kolejne mydełko to było w kuchni z olejkiem z makadamia z Carexa. Bardzo często kupuję te mydełka, bo one mi się mieszczą <laughs> przed, wiecie, umywalką, nie umywalką, zlewem w kuchni. Chociaż teraz mam taki piękny, taki, wiecie, na mydełko od mojej siostry i już będę kupować teraz właśnie takie, żeby tylko uzupełniać. No ale takie z Carexa zawsze kupowałam, bo nam się fajnie sprawdza. O, mam jeszcze jedno, aloe vera, to również było w kuchni. Zawsze mam mydełko w kuchni, bo to musi być.
To miałam, to był zestaw, tak. Z Tresemme, ta seria z Keratin Smooth. Ja bardzo lubię tą wersję. Jestem tak średnio nastawiona do tej firmy, bo wiele innych szamponów i odżywek się bardzo, bardzo nie sprawdziło na moich włosach. Ale ta seria jest naprawdę super, więc to już chyba jest moja druga odżywka albo drugi szampon jakoś tak, bo wracam do nich, bo są bardzo, bardzo fajne. Tu jeszcze coś do włosów Batiste, mój ulubiony suchy szampon, ten floral, nie, sorry, blush, to jest bardzo fajny. A Floral Flirty Blush. Jest bardzo ładny zapach i ja bardzo lubię je wszystkie. Tutaj zużyłam ten krem, który nadaje również, z pigmentem, który nadaje również kolor. Ja go kupiłam jeszcze w lecie, jak były takie upały i makijaż tak średnio było, wiecie, do pracy, bo ten spływał po prostu cały ten podkład. Ten krem się genialnie u mnie sprawdził. Ja mam w kolorze light i on był taki dosyć... On dał taki kolor takiej zdrowej, lekko opalonej skóry. Nakładałam normalnie jak krem, nie nakładałam rano kremu, tylko po prostu to, bo to jest właśnie również krem. I świetnie, świetnie sprawdzał. Musiałam nakładać jednak korektor pod oczy, ale no uratował mnie w lecie i na pewno będę w upały wracać do niego. Jeszcze jeden aloe vera. <laughs> Żel pod prysznic Original Source, bardzo, bardzo je lubię. I tu był słodki rabarbar i malina, bardzo je lubię. I powinien tu był jeszcze gdzieś, a ten co zachwalałam Wam we vlogach, jabłko i melon. To jest chyba mój zdecydowanie ulubiony zapach. Zużyłam tą maseczkę, bo jak widzieliście moją paczkę z Polski, <laughs> mam trochę maseczek teraz do testowania i musiałam tą zużyć jako pierwszą, bo wyglądała bardzo, bardzo apetycznie. Z firmy Dr. Mola i to jest matcha. I wiecie co, że jak kiedyś nie lubiłam tych masek w płachcie, to teraz bardzo je <laughs> lubię, bo przekonałam się do nich i ta maseczka była świetna, była bardzo, bardzo nawilżona. Bardzo dużo tego właśnie było w środku i ja sobie to po prostu tu jeszcze wsmarowałam w szyję, więc och, ta była super. Tą nakładałam chyba 2 dni temu, świetna była, odżywcza, odżywienie, to jest miodowa maska głęboko odżywcza z Perfekty, była bardzo, bardzo fajna. To jest taki mój typ maseczek, jest taka jak taki bardzo nawilżający krem i to właśnie sobie potem zmywałam tylko wacikiem nadmiar, była świetna. Sól do kąpieli oczywiście z Isany, bardzo lubię tą, wszystkie w ogóle te sole z Isany są naprawdę super. Żel do mycia twarzy Simple, no, był taki ok, jakoś tak szału nie było. Czasami kupuję te produkty Simple, bo one mi się dobrze sprawdzają. Jakiś miałam fajny krem, miałam płyn micelarny i też był bardzo dobry, ale ten chyba mi się, on był duży i chyba mi się po prostu po jakimś czasie już znudził. Teraz mam fajny z Perfekty chyba. No.
Dezodorant z Dove, Invisible Care, a był ok, to jest Dove, też czasami kupuję. Jakiegoś tam szału nie ma, bardzo ładnie pachnie, to jest Floral Touch. No, i no dezodorant jak dezodorant. Aloesowa maseczka błyskawicznie nawilżająca z Eveline Cosmetics, a była taka, <laughs> nie wiem, ja chyba nie do końca lubię maseczki w tubkach, bo one się nudzą szybko i tak, wiecie, efekt chudzący, bo ona była taka trochę jak właśnie taka żelowa i no była okej, ale nie kupiłabym jej. <laughs> No. Z Isany uwielbiam, właśnie to są jeden z dwóch moich ulubionych, a mam tu jeszcze więcej, bo ostatnio kąpieli u mnie było, a było. Tych mam aż trzy. Trzy te właśnie zużyłam i to jest z ekstraktem z bambusa, kokos i wanilia. Przepięknie pachną i ten nadaje, ta sól nadaje kolor taki piękny niebieski w wodzie. To czasami troszeczkę dosypałam synkowi i się tak cieszył, że taka niebieska woda. A druga to jest właśnie ten butel, druga ulubiona to jest ten puder do kąpieli i to też pachnie jak kokos i wanilia, więc te dwie to zdecydowanie moje ulubione serie z tych soli do kąpieli. To jest w ogóle rewelacja. Tutaj dostałam gruboziarnisty peeling do twarzy, łupiny orzecha makadamia, tak się mówi. To był, muszę powiedzieć, chyba najlepszy peeling do twarzy, jaki w życiu miałam. Te łupinki były super, przez taki fajny po prostu był ten peeling, pięknie pachniał i to był właśnie na dwa, ja sobie tak zawsze robię. To był rewelacyjny peeling, polecam Wam serdecznie. Firma Natural Care, to też dostałam od siostry. O, jeszcze właśnie muszę to otworzyć teraz z tej samej firmy, ale nie taki. Mam nadzieję, że będzie tak samo fajny, no ale to jest po prostu rewelacja. A tutaj znowu peeling z Eveline, drobnoziarnisty peeling oczyszczający. Ja nie lubię takich peelingów, bo to jest taki bardzo delikatny i sama nie wiem, czy zrobiłam ten peeling, czy go nie zrobiłam. Mam wrażenie, że jakbym nie zrobiła, efekt byłby dokładnie taki <laughs> sam, więc nie, tego nie, zdecydowanie. Ja lubię takie, wiecie, porządne peelingi, że czuję, że ten peeling zrobiłam. Dezodorant Simple. Najgorszy dezodorant, jaki miałam. No nie wierzę, że jakiś dezodorant mi nie podszedł. On tak brzydko pachnie, co mnie bardzo zdziwiło, ponieważ Simple są takie raczej bezzapachowe te wszystkie produkty. A ten miał tak dziwny zapach, że pryskałam dużo, żeby <laughs> jak najszybciej mi się skończył, więc nie polecam. A tu nie wiem <laughs> czemu wróciłam, ale to jest ulubiona pasta mojego syna.
Z Remigiuszem Czary Mary. Przecudowny smak, próbowałam. A tu jeszcze mam perełki z Isany, też rewelacyjne. I one bardzo, bardzo mocno pachną, o zapachu jagód. Piękny zapach i no, raz na jakiś czas, wiecie, matka sobie musi pozwolić. Maskara Snapscara z Maybelline. Bardzo, bardzo fajna. Dobrze się mnie sprawdza, ładnie można sobie budować, wiecie, to pogrubienie. I ja robiłam jej test, jeżeli jesteście zainteresowani, to tam możecie poszukać. Ale najfajniejsze to jest to. Ja chyba Wam wspominam o tym na Instastory. Mój syn kiedyś się do niej dorwał. Nie wiem kiedy, naprawdę nie wiem. Malowałam się wtedy w kuchni i on zgarnął mi po prostu z blatu tą maskarę. I jak weszłam do pokoju, to zrobił piękne arcydzieło na ścianie tą maskarą. Nie wiem w ogóle, jak ją odkręcił, ale bardzo dobre w tej maskarze jest to, że zmywa się ją wodą i bardzo łatwo zmywa się również ze ściany, więc zwykłymi chusteczkami mokrymi zmyłam wszystko ze ściany, więc rewelacyjna <laughs> maskara dla matek z małym dzieckiem. I ostatnia rzecz, mój ulubiony eyeliner ever prawdopodobnie, z Eveline, ta seria Celebrities. Uwielbiam ten eyeliner i uwielbiam tą maskarę z tej serii, są po prostu rewelacyjnie. Tak łatwo się nią maluje, ona ma, wiecie, ten taki pędzelek, on jest taki mięciutki, tak fachowo jak kiedyś na YouTube pokazywał. On jest bardzo mięciutki i naprawdę łatwo się tą kreskę maluje. Ja nie jestem, wiecie, najlepsza w makijażu i żeby zrobić kreskę, to muszę troszeczkę poćwiczyć, ale ten produkt jest rewelacyjny i naprawdę pomaga początkującym, więc polecam spróbować. Miałam również brązowy kiedyś, chyba przez przypadek, czy ja kupiłam, czy moja siostra przez przypadek mi kupiła brązowy i był równie rewelacyjny. Ja mam brązowe oczy, więc było ok i ładnie wyglądał i polecam serdecznie ten eyeliner. No i to tyle. Dawno, dawno nie robiłam denka i wiecie co brakuje mi, bo ostatnio robię praktycznie vlogi, bo jest mi tak najwygodniej, ale brakuje mi takich właśnie też siedzących, że tak powiem, filmików, więc będą też niedługo ulubieńcy. No, ale mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał, bo wiem, że wiele z Was dalej lubi oglądać denka, takie wiecie, jak za starych, dobrych czasów. No, dziękuję ślicznie, kochani, że wpadliście do mnie na kanał i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!